Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was z naszego seminaryjnego parku w Stadnikach, gdzie na strychach tego seminarium, które w tle widzicie, znajduje się Radio Profeto i siedziba naszej grupy Profeto. A słowo, którym się dzisiaj tutaj modlę, to teściowa. Byłem bardzo zaskoczony, kiedy właśnie słowo teściowa mnie poruszyło. <laughs> e, I oczywiście, modląc się tym słowem, e, uznałem, że pan Jezus ma czy Duch Święty ma ogromne poczucie humoru. Bo e, ja akurat najmniej mogę wiedzieć cokolwiek e, o teściowej czy o teściowych, e, żyjąc w celibacie. Ale no, mam wprawdzie e, braci, e, którzy mają teściowe. Czy sam patrzyłem na moją babcię, która była teściową dla mojej mamy. No, czy z konfesjonału, gdzie te opowieści o teściowych są różne. Od tych najpiękniejszych po te najtrudniejsze. I kiedy modliłem się tym słowem teściowa, to oczywiście w kontekście tej Ewangelii dzisiejszej, gdzie, gdzie... gdzie, gdzie mamy opis uzdrowienia teściowej Piotra. Nawiasem mówiąc jest taki, jest taki kawał, yy, dlaczego, pan, yy, dlaczego Piotr zaparł się Pana Jezusa, o nawet jeszcze koguta w tle słychać, nie wiem czy to słyszycie, ale, ale tu w stadnikach pieją. Dlaczego Piotr zaparł się yy, Pana Jezusa? Bo uzdrowił mu teściową, to taki kawał. No wiemy, że tych kawałów teściowych jest mnóstwo, Natomiast, natomiast modląc się tym słowem, przede wszystkim jakieś drugie słowo, które mocno, mocno we mnie pracowało, to relacje. I tak sobie pomyślałem, że to słowo teściowa i, i w ogóle ten przykład teściowych w kontekście relacji z drugim człowiekiem jest kapitalny, bo oczywiście te relacje nasze mogą być bardzo trudne nieraz. Te relacje mogą być skomplikowane, te relacje mogą być takie, które są nie do utrzymania, te relacje czasami są takie, które ranią, te relacje są takie, które wydają się spędzać nam sens powiek, ale też bywają relacje, które są piękne, cudowne, gdzie wyczekujemy drugiego człowieka, gdzie za nim tęsknimy. Gdzie ten drugi człowiek jest dla nas ostoją, jest bardzo ważnym, ma bardzo ważne miejsce w naszym życiu. I patrząc na te relacje z teściowymi, to co mogłem zaobserwować w różnych sytuacjach, to często jest tak, że one dojrzewają. To znaczy, na początku na przykład są trudne, a później z biegiem lat nabierają zupełnie innego. Wymiaru. Niedawno zadzwonił do mnie mój, mój znajomy, mówiąc właśnie o tym, że na początku jego relacja z Teściową, opowiadając coś tam, Przypomniało mi się, kiedy modliłem, przypomniała mi się ta historia, kiedy modliłem się tym słowem: że na początku był bardzo trudne, a teraz nie wyobraża, nie wyobraża sobie życia bez Teściowej. I słuchajcie, to jest chyba bardzo wiele zależy od nas, od, od, od dwóch stron. To znaczy, mówię o relacjach w ogóle międzyludzkich. Że nawet te najtrudniejsze mogą z czasem, przy odrobinie dobrej woli, z dwóch stron oczywiście, bo jak jest z jednej tylko ta dobra wola, a z drugiej jej nie ma, to nic się nie wydarzy. Ale mogą, jeśli jest dobra wola z dwóch stron i jeszcze wpuści się w to wszystko Pana Boga, to jestem przekonany, że może dojść do uzdrowienia tego, co złe. A do rozwinięcia tego, co piękne, i pomimo, że różne problemy się nie skończą, czy trudności, to jednak jesteśmy w stanie pokonać siebie i sprawić, że dana relacja, która może była trudna, zmienia się w pozytywną. A może i nawet w piękną i pożyteczną. Na pewno Słowo Boże w tym nam może pomóc. Życzę więc Wam, kochani, żeby to słowo dzisiejsze uzdrawiało w naszych relacjach międzyludzkich to wszystko, co potrzebuje uzdrowienia, rozwijało w piękne to, co, co kiełkuje, i w tym niech nas błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.